Cześć. Nie, to może jeszcze raz, może inaczej. Dzień dobry, a może dobry wieczór. Nie wiem w sumie, jak się przywitać, bo zawsze to trochę niezręczne. Tym bardziej, że tak naprawdę mogę tylko przypuszczać, kiedy mnie włączysz i kiedy będziesz miała ochotę mnie posłuchać. Jestem facetem, który mówi ci dobrze. Przynajmniej postaram się, żeby tak było. Ale obiecuję, że nie będę tylko mówił. Jestem też dobrym słuchaczem, staram się być dobrym obserwatorem. Chciałbym czasem cię zaskoczyć czymś niekonwencjonalnym. Spróbuję od czasu do czasu pogadać o czymś ważnym, może też uda mi się czymś ci zaimponować. Tak naprawdę chyba chciałbym być twoim przyjacielem, z którym zawsze miło spędzisz czas i który nigdy cię nie zawiedzie. Teraz pewnie powinienem zaprosić cię do siebie na Instagram, na Face'a, na kanał na YouTubie, ale nie. Zrobię to później. Zresztą skoro mnie słyszysz, to już pewnie wiesz, jak mnie znaleźć, jak się ze mną skontaktować. W każdym razie bardzo się cieszę, że możemy spędzić trochę czasu razem. Zastanawiasz się, o co w tym wszystkim chodzi? No właśnie, a czy w ogóle musi tak naprawdę za każdym razem i we wszystkim o coś chodzić? Nie jest to męczące, że wszyscy wszystko tłumaczą i gadają, i mówią, co sądzą, opowiadają, jak powinno być, jak to wygląda z ich doświadczenia. Faceci właśnie najczęściej tak robią. Gadają o ogółach i o ich punkcie widzenia. Aż wstyd się przyznać, ale nam, facetom, nie mieści się w głowie, że ktoś może myśleć zupełnie inaczej. W naszych egocentrycznych głowach nie ma po prostu miejsca na nowości. No dobra, zaraz sam się zapędzę i powiem trochę za dużo o nas, facetach, a przecież ja też taki jestem. Prawie wszyscy jesteśmy tacy sami. Niektórzy z nas po prostu bardziej się starają. Miałem ci wytłumaczyć, o co tu chodzi, a tak naprawdę chcę powiedzieć, że nie musi chodzić o nic. Po prostu przyszedł mi do głowy taki pomysł, że się do ciebie odezwę i będę ci mógł potowarzyszyć, ponarzekać z tobą, pomarudzić, czasem się powygłupiać. Wiesz, to jest naprawdę spoko i bezpieczne, bo prawdopodobnie nigdy się nie spotkamy, a jak już będziesz mnie miała dość, to wyłączysz.
Nigdy nie będę nachalny, nie będę przeginał i nie będę się też narzucał. Właściwie normalnie, tak po ludzku, mogę być twoim kumplem, kolegą, towarzyszem, jak zwał, tak zwał. Mogę być też jakąś formą odprężenia, czasem rozrywki. Nie musisz też podchodzić do tego bardzo poważnie. Może nawet tak będzie lepiej. Pewnie zabrzmi to głupio, ale przecież nikt o nas nie musi wiedzieć. O czym będę mówił? Hm. No tematy są różne, ale zależy mi, żebyś mogła się po prostu lepiej poczuć. Pogadamy o tym, co jest męczące, o tym, co czasem trochę wkurza, o wstrętnych babach i paskudnych facetach. I o tym, że zawsze jest trochę tej dołującej niesprawiedliwości. I o tym, że rzadko się nas docenia. Ale też na luzie. Nie będziemy się tutaj nad sobą użalać. Trzeba zachować zdrowy balans. To tak jak z jedzeniem. Ważne, żeby jeść zdrowo, ale czekolada ma też przecież mnóstwo żelaza, co nie? No i oczywiście innych zalet też. Nie jestem facetem idealnym, niestety. Ale będę ci mówił dobrze. Myślę, że sama najlepiej mnie ocenisz, jak poznamy się trochę lepiej. Staram się być po prostu normalny. Zresztą zawsze możesz mnie poprawić, napisać do mnie, zwrócić uwagę. Przecież każdy z nas może postrzegać normalność troszkę inaczej. Wy często mówicie, że dzisiaj brakuje normalnych facetów. Takich, którzy mają czas, są rozsądni, mają poczucie humoru, no i trochę kultury przy okazji. A może nie brakuje, tylko dla każdego z nas normą, humorem, rozsądkiem jest coś trochę innego. Ciekawe, kto to jest facet idealny. Zresztą nieważne, bo to już jest jakieś wygórowane pojęcie. Pomyślmy, jakiego faceta mogłabyś określić mianem, że jest spoko. Masz swoje typy? Jakieś cechy osobowości, czy może od razu konkretny przykład przyszedł ci do głowy? Za jakiś czas znowu cię o to zapytam i chciałbym, żebyś wtedy pomyślała o mnie. Nie będę zajmował ci dużo czasu. Nie trzeba słyszeć dokładnie każdego słowa. Może ci to przypasować przy prowadzeniu samochodu, na spacerze. Sama zdecydujesz. W dowolnej chwili możesz odpalić dowolny odcinek i po prostu pomyśleć razem ze mną nad tymi tematami albo dać pomyśleć mi, bo ja się tym wszystkim zajmę i zluzuję ci trochę głowę. A to jest i zawsze będzie ten pierwszy odcinek. Jeszcze raz dzięki, że dałaś mi szansę. Dałaś szansę facetowi, który mówi ci dobrze, a przynajmniej bardzo się stara.
Chciałem Cię poprosić o jeszcze jedną rzecz. Bądźmy w stałym kontakcie. Zasubskrybuj mój kanał. Możemy też rozmawiać przez Facebooka i Instagram. Możesz też przesłać mnie swoim koleżankom. Łatwo się mną dzielić i to nie grzech. No i nie będzie afery. Do usłyszenia.